Modelarskie Kowadło, kolejny epizod prac nad Panzer III ausf.L Tamiyi. Słuchajcie, etap budowania podwozia mam za sobą. Bardzo ciekawy model w tym momencie. Gąsienice, myślę, że udało się je dobrze spasować. Tu widzę tylko jakiś paproszek wystaje. Muszę się przyznać, że trochę bardziej męczyłem się przy, jakby to ująć, lewej niż prawej. Nie wiem, o co chodzi, ale ostatecznie wszystko udało się spasować. Oczywiście te wszystkie rzeczy, które tu widzicie, to ja jeszcze ładnie poprawię. Gąsienicę malowałem AK 111 11 Burnt Umber. W tym miejscu spasowanie naprawdę fajne jest to ułożenie szlaczkowate, czyli tak jak to powinno wyglądać w rzeczywistości. Wszystkie elementy podwozia, czyli malutkie koła i generalnie na superglue musiałem montować tu, znaczy w sumie tą spinkę, czy jak to nazwać, a tutaj koła są na wcisk. Tak naprawdę jednak posmarowanie tego farbą pomogło i uzyskałem efekt, jaki chciałem. Teraz zajmę się tylko poprawkami malarskimi tam, gdzie one są konieczne. Tutaj może trochę mniej, bo to będzie brudzone jak po ćwiczeniach. No i potem już będę przymierzał się do zamontowania góry kabiny, góry wanny kadłuba i będę mógł zabierać się za kolejne prace. Tradycyjnie nowych widzów zapraszam do obserwowania i subskrypcji, a wszystkich do sekcji komentarzy. Jak również zapraszam na moje media społecznościowe TikTok, Instagram, Facebook i przede wszystkim Blogspot, na którym wszystkie poszczególne etapy budowy są opisane i obfotografowane. Pozdrawiam, dzięki, cześć!